Cześć, witajcie! Cześć, witajcie na kanale Magdalena Kulanek i zapraszam Was dzisiaj na grę Momio. Ogólnie będę dzisiaj przedstawiała po prostu różne rzeczy tam mówiłam. Tu pewnie przyszło mi za to, że kupiłam diamenty. Dziękuję bardzo. Również się cieszę. Porozdajemy parę prezencików dzisiaj i myślę, że przejdzie to dobrze. Zobaczymy, kto tu mamy. O, na przykład ta jest obecna. Hej, nagrywam. Hej, nagrywam. Kogo pozdrowić? O, ptaszek leci. <laughs> Zobaczymy, czy odpisze pierwsza moja osóbka. Widzę, że ma bardzo ciekawy styl. Wpadajcie do niej i dawajcie jej momu. Kanał. Ogólnie wpadajcie. Magdalena Kulanek. Dobrze, ciekawe, czy coś odpisze. Będziemy czekali. Bardzo serdecznie. Oczywiście damy zaraz momio. O, kupiliśmy. Ubierzemy się. Tutaj myślę, że ubierzemy siebie coś może z jakiegoś looku, bo ja lubię ogólnie looki moje, bo looki lubię tworzyć i mi się później podobają. Myślę, że taki look się ubierzemy. O nie. Nie, inaczej to wyglądało chyba. Już nie pamiętam. Tak, powinno było tak, bo jeszcze miałam bluzkę na to założyłam. Dla mnie wygląda to super. Więc tak wyglądamy. I porozdajemy sobie może jakieś momio. Weźmy jakichś obecnych ludzi. Okej, może to. Teraz na momio, więc zapraszamy. I dajemy... Widzę, że mam momio misia. Mogłabym zorganizować jakiś konkurs. Więc jak dobiję 200 subskrypcji... Boże, jakie 200 subskrypcji? Jak dobiję 10 subskrypcji na moim kanale, to chętnie rozdam komuś misia. I na pewno jakieś prezenciki też dam. Hej, nagrywam. Co ja mam taki ciemny ekran? Mam jasno. Hej, nagrywam.
Zapraszam Cię na mój kanał. Kanał Magdalena Kulanek. Chcesz kogoś pozdrowić? Ciekawe, czy odpiszę. Jejku, cały czas naciskam na to moje nagrywanie. Zobaczymy, czy ktoś odpisze. Na nią również zapraszam. Nazwa Wampirzyca 1254. Wpadajcie. Trzeba jej dobić level. Dobra, ciekawe, czy ktoś wejdzie. Ogólnie. Damy jej momio. Jakieś Tylko mam to? Co tu się dzieje? Dobra, kupimy. Dobrze. Damy na zachętę. Idziemy kolejne osoby. O, widzę, że ktoś tu ma mniejszy level. Niestety nie jest obecna. O, jest jakiś wpis nowy. To też nie ma za dużego. Jejku, wszyscy ten. O, ktoś odpisał.
Ja wiem, tylko że to auto to ma 200 parę tysięcy nawalone, tylko.
Pozdrów mnie, Ewę, Nataszę i Werę. Dziękuję. Nie ma za co.
No bo on mi pokazał auto, bo my to żeśmy z dziadkiem oglądali i na to żeśmy się zdecydowali.
Wpadniesz na odcinek?
A ja patrzę, a on ma tam.
Odcinek. Ciekawe, czy wpadnie.
No tak, a on mi pokazuje 230, ja mówię, patrz. Ja mówię, no kurde, mówię.
Ogólnie
Ja mówię, zobacz, ja mu znalazłem 2007 rok, rozumiesz, który miał mniej przejechane niż ten 2000.
zapraszam na Instagrama. Nazwa Magdalena Kulanek. Dobra, ciekawe, czy będę miała większą <laughs> popularność. Ogólnie aż tak mi bardzo na tym nie zależy, chociaż nie ukrywam, zależy mi delikatnie. O, może chłopiec teraz jakiś. O, teraz jest na momie, więc super. Damy mu jakieś tam coś. Kupimy. Czemu byś, nie? Zobaczymy. Okej, a kiedy ten... Chwileczkę. Musimy zobaczyć, czy odpisze kolega. Do niego też wpadajcie. Ma 46 poziom. Mikołaj się nazywa, ma 15 lat, więc super. Wpadajcie do niego. To tu napisał.
No ale Krokoszyn to jest przecież gdzie Opole.
Okej, a kiedy ten odcinek dodasz? W sumie to... Zaraz.
Ciekawe, czy odpiszę.
No to trzeba z nim jutro pojechać, no.
Nie jestem tego pewna na 100%, ale miło by było.
No to ja jemu to samo mówiłem, on mi gada, że części za drogę, że to, że tamto.
Dam jemu zwierzaczkowi serduszko.
Mam 225.
Piszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście z jakiejś innej gry, bo mam w sumie dużo jeszcze innych gier typu MSP, Brawl Stars, zależy co lubicie, więc piszcie w komentarzach.
No to powiedz mi to, no.
Ogólnie hejty, no nie piszcie, bo tak się, no mogę się nimi przejąć, ale po co one? Po prostu robicie komuś przykro, a ja nie chcę być dla nikogo niemiła. Ciekawe. Czekam jeszcze na jakieś różne tutaj momioski. Kolejna osoba. Ciekawe, czy jest...
Ale to, co ty teraz mówisz w Krotoszynie, to co to jest za samochód?
Nie, nie są obecne. Zobaczmy jego posty. Przygarnął komni.
Ale też Seat Leon.
Przygarnęlibyście go, czy nie?
No to dobrze.
Ja chętnie.
No to dobrze.
<laughs> O, ktoś odpisał? Nie mam pojęcia. Okej. Okay. Tak za 10 minut wpadnę.
Słuchaj, po prostu trzeba jego zabrać tam, pokazać mu ten samochód, niech on się przejedzie.
Jasne. Dobrze. Jakie słodkie te zwierzęta. Ja uwielbiam zwierzęta ogólnie.
No ale raz z nim pojedź, no, do tego Krotoszyna, może się...
Jak widać, trochę mam kasy, więc będę mogła wam po prostu jakieś rzeczy porozdawać na 100%. Więc no. Dobra, żeby was nie zanudzać, możemy zaraz skoczyć do jakiegoś pokoju. Poszukać pokoju rozmownego.
Ale on ma przecież pieniądze na to.
Za mało osób. O, tu jest aż 6. Myślę, że tu mogę się wklepić. Hej, nagrywam. Hej, nagrywam. Tu gdzieś jestem? <laughs> Ktoś przepraszam.
No dobra, no to niech najpierw pojedzie i zobaczy, nie?
Nagrywam.
To nie jest problem.
Magdalena Kulanek. Ogólnie teraz nagrywam. Nie teraz, no. Oj, <clears throat> usunęli. <laughs> No, typowe. O, osoba miła. Gdzie?
No ale to ja dzisiaj tego nie załatwię, no.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Dobra. No.
Hejka. Chcesz kogoś pozdrowić? Ciekawe. Wpadajcie ogólnie do niej.
Kanał Magdalena Kulanek i na Instagrama ma.
Kurwa mać, no.
Oj, zrobiłam błąd, trudno. Magdalena Kulanek. I dużo minek. A czemu by nie? Uwielbiam robić dużo minek. Jakoś to mi tak zostało i lubię to robić, więc no. Na Instagramie też różne relacje wstawiam, zdjęcia, mam ich bardzo dużo, więc jestem aktywna tam. Możecie do mnie pisać, ja będę odpisywać na 100%. A chciałam to skopiować, trudno. Nie skopiuję. Pozdrawiam i ty. Kanał Magdalena Kulanek.
No. No dziadek tam mówi, że to święty, znaczy nie w Kępnie może, tylko w tym Krotoszynie.
Na Instagrama również zapraszam, również
No powiedzieli, że tak
Boże, zapraszam <laughs> serdecznie na mojego nazwa Magdalena Kulanek.
Od jakiegoś prokuratora.
Wszystko kopii.
Nie wyślij mi tutaj na tym, no.
Dobrze, i jeszcze emotykonki.
Jezus, Patryk, ja nie będę teraz siedział z tobą do 23 kurwa pisał.
Przepraszam za mojego tatę, ale no, rozmawiam z moim bratem, <laughs> więc może być głośny. <laughs> Nie mówię, że krzyczy czy coś, ale ogólnie po prostu ma donośny głos. Nowe rzeczy. Ciekawe. Znaczy na razie nie będę nic kupować.
No i co? Umiesz gdzieś w samochodzie?
Dobra. To już długo trwa, bo aż 11 minut, naprawdę sporo.
Nie wysłałeś mi.
Ale myślę, że
No nie.
kółko bez kółka, kółko bez kółka. <laughs> Okej. Może teraz nagramy, weźmiemy jakiś post, wkleimy.
Jest srebro, tak?
Kopiuj, wklej i jeszcze wcześniej na Instagramie również zapraszam oraz na kanał i obecnie nagrywam nazwa kanału
Tak samo wygląda jak tam. Tak samo ma w środku jak ten kolor.
Magdalena Kulanek. I teraz właśnie kanału. Czemu tak? Aha, dobra. Niestety tak się zrobiło. Chociaż
W jakim komputerze?
Nazwa kanału. Nazwa kanału Magdalena Kulanek. Teraz zaznaczymy sobie wszystko i to kopiujemy. Nie, w sumie jeszcze nie to. Jeszcze z emotikonami. To takie, na razie nagrywam takie odcinki zapoznawcze, żeby wszyscy wiedzieli, o co chodzi. Dobra, robimy, żeby każdy wiedział. Ktoś tu coś do mnie napisał, a nagrywasz na telefonie czy komputerze? Na telefonie. A co? Ciekawe. To może ktoś podpieć nuty? <laughs> No nie do końca, <laughs> ale bardzo dobre, bardzo fajne. Dobra, kończymy na razie z momio. Ja wchodzę. <laughs> I wejdziemy sobie na Instagrama. O, Steel. I tu właśnie na tego Instagrama Was zapraszam. Nazwa Magdalena Kulanek. Macie tutaj na górze. No, widać tak średnio mam subskrybującymi. Nie mam ich za dużo, ale też nie mam ich za mało. To jest ogólnie mój profil. Ja ogólnie tak wyglądam. Tu są jedne z moich zdjęć. Jak będziecie chcieli na przykład takie, takie, takie. Jest ich przeróżnie. Takie też jest zdjęcie, takie zdjęcie, takie zdjęcie, to mi się bardzo podoba, te jest śliczne. <laughs> Mówię swoich śliczne, no ale sorki, ale no niektóre mi się podobają, a niektóre też. To tak się trochę smutno wyszłam, ale no ładnie. To mi się strasznie podoba zdjęcie. Wszystkie dużo zdjęć jest bardzo ładnych, więc no. Ogólnie zbytnio swoich zdjęć nie lajkuję, no ale zobaczymy, może kiedyś polajkuję. Tutaj mam ten, kolejną relację też również mam <laughs> szkoły. Tu moją przyjaciółką. No, mam różne selfie ogólnie. Aha, <laughs> dobra, nie będę tutaj nic pokazywać. Ale no, to ja chyba będę kończyła. To na razie, pa pa!